W powietrzu Toyota Yaris Cross, ta nowa, bardzo podobna do RAV cztery, którą ostatnio robiłem. Tutaj kilka spineczek, śrubeczek, jej osłony. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda. Wosk już jest nałożony. Może zacznijmy od nadkola. On już delikatnie przesechł, ale gdzieniegdzie jeszcze go widać. Wosk jest nałożony na całe nadkole. Zobaczmy, jak to wychodzi z fabryki. Na pewno na plus jest to, że nie ma tutaj już tych gąbek, tylko zastąpili to tym kawałkiem plastiku. Progi niestety były kompletnie suche. Zalane były tylko tutaj gdzieś w tym miejscu. Natomiast jeżeli chodzi o pozostałe nadkola, no to tak. To najbardziej wrażliwe miejsce, czyli tutaj. To jest nieosłonięte mastyką. Mastyka jest pociągnięta tylko tutaj. Tam u góry, jak widzicie, nie mamy, jest tylko na łączeniach blach. Tutaj też to było niezabezpieczone. Teraz te łączenia blach są zabezpieczone woskiem. Zabezpieczone zostały też sanki od zewnątrz i od wewnątrz, tak jak widzicie, łącznie z wahaczami. Mm, dobra, przejdźmy sobie dalej. Tam wosk też jest nałożony. Mm, sanki to już mówiłem. To też było kompletnie suche to miejsce. Przejdźmy sobie dalej. Podwozie jest, jak widzicie, rozebrane ze wszystkich plastików. Auto było umyte, jest już zawoskowane. Yy, Tutaj dosyć... No nie, no tutaj nad, nad tymi osłonami termicznymi nie ma co się przyczepić. Jak na dzisiejsze standardy, to dobrze, że w ogóle jest y, ta mastyka tutaj na łączeniach blach. Natomiast spójrzcie na tę podłużnicę. Tu jest pociągnięte, tu już tego brakuje. Tu jest taka wielka szpara, że no to, nie, to prawdopodobnie jest też spływ wody. On zaraz by zaczął korodować. E, tutaj mamy tą wiązkę od hybrydy. Chodźmy dalej. No tutaj na końcu podłużnicy podobna sytuacja. Zobaczmy belkę. Belka też została pokryta yy, woskiem, on też już delikatnie przesechł. Zobaczymy mocowania tylnej belki. Tutaj akurat to, o, jakbyśmy spojrzeli tylko w to miejsce, wygląda to naprawdę ładnie. Natomiast pozostała część tego mocowania tutaj, ta strona jest zawsze narażona, prawda, na, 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 jak jedziemy na pęd, różne odpryski i tak dalej, i tak dalej. Eee, jak widzicie tutaj na spoinach delikatnie już widać rdzę w tych miejscach. Eee, w zasadzie tylko na spoinach, na szczęście.
Tak jak tutaj widać. Te rdzawki delikatne są, na, na tyle to Waxoyl z tym inhibitorem rdzy powinien sobie poradzić. Przejdźmy sobie dalej. Tu też to w tym miejscu jeszcze wygląda bardzo dobrze. Mm, natomiast dalej wygląda to w ten sposób. Ta końcówka nawet ładnie obrobiona. O. Tutaj też widać zapruszenie, jak tutaj było malowane. Tutaj też jest zapruszone, e, tą białą bazą. Tylne nadkola. Zobaczcie w tym miejscu. Tak jak od góry tutaj jest mastyka. No, nie ma tragedii, ale długo to auto na pewno by nie pociągnęło z taką konserwacją. Zresztą widzieliście też inne auta i przykłady na innych autach. Zobaczmy może rurę wlewową, chociaż to już jest w zasadzie standard, że jest ona plastikowa. I całe szczęście, bo w wielu autach, które robię, niewiele zostaje z tej rury wlewowej. Auto dosyć podobne do RAV cztery. Gdyby spojrzeć na samą płytę podłogową, to można by się nawet pomylić z tym, że tam w RAV cztery mamy wielowahacz, natomiast ta cała reszta no, wygląda niemal identycznie. Z takich, jakbym miał się przyczepić, na pewno na wydechu od razu było widać tutaj zarysowania, tutaj, tutaj, no tutaj dobrze światło padło i tutaj było widać. No dziwne, <laughs> wygląda jak ktoś by go ciągnął po ziemi w fabryce, ale cóż. Zbiornik był opuszczony, żeby nałożyć wosk, to akurat było wykonane gratisowo. Wszystkie elementy, wszystkie profile zamknięte, one też są zalane woskiem bezbarwnym, tak samo podłużnice. Później jeszcze zostały do zrobienia drzwi, spływy wody w drzwiach, maska, przednia klapa. Z ciekawych rzeczy, czym się różni Cross o Yaris od Yarisa Cross, to na przykład tak. Tutaj sanki widzicie w jakiś śmieszny sposób przedłużone. Teraz dalej. Tu jest taki śmieszny płaskowniczek, powiedzmy. I on po prostu sprawia, że ten błotnik jest wyżej. Zaraz Wam pokażę resztę. Jeżeli chodzi o rozwiązania pod maską, to też są one ciekawe. Może zacznijmy od samej maski. Bo w ten sposób ją po prostu podnieśli, żeby była mm, wyżej. Najprostsze rozwiązanie. To jest ten płaskownik na błotniku, o którym Wam wcześniej mówiłem. A tutaj są na przykład y, zawiasy maski. Też są po prostu podniesione w ten sposób. Jeśli chodzi o jakość wykonania, to jakość Jest taka. Plasticzki bardzo cieniutkie. No cóż, hmm, chyba standard jak na dzisiejsze czasy. Hmm. To nie wiem, czy tak powinno być. O, tak jest montowane. No, no cóż, tak to wygląda. Co, mm, jeżeli chodzi o ten makaron pod maską, no tutaj też na przykład nie uświadczymy że, mm, pasa przedniego stalowego, albo go po prostu nie widzę. To tutaj z przodu jest z tworzywa. Podobnie sprawa wygląda od dołu, bo to też jest po prostu najzwyczajne tworzywo i mm, <laughs> tak to wygląda. O, filterek chyba standardowy jak na każdą hybrydę. No i to by było na tyle. Sprawa podobna jak w Rawce czwórce, a tylko że to autko chyba idzie jednak troszkę łatwiej, bo jest mniejsze. Ma też z tyłu tylko tylną belkę. W następnym tygodniu przyjedzie Mazda szóstka i ona trafi do piaskowania. Tak więc do kolejnego filmu.